Witajcie w kolejnej premierze gier na PC, tym razem w listopadzie, który będzie miał bardzo ciężko, żeby przebić październik, który był bardzo obfity pod względem wydawanych produkcji, ale w tym miesiącu znajdzie się również coś ciekawego. Zapraszam. I na początku listopada wychodzi coś dla fanów Robocopa i to jeszcze od naszego polskiego studia, czyli RoboCop Rogue City, który jest pierwszoosobową strzelanką stworzoną przez studio Teyon, które wcześniej pracowało nad takimi produkcjami jak Rambo The Video Game czy Terminator Resistance.
Based on the 1980s classic RoboCop.
Z kolei akcja gry rozgrywa się pomiędzy częścią drugą i trzecią filmów o Robocopie, więc znowu odwiedzimy tutaj futurystyczną wersję Detroit, w której to też władza została przekazana korporacji Omni Consumer Products, mającej za zadanie przywrócić ład tejże metropolii.
Good evening, KC. Indeed, the new guy has united all the gangs and taken control of the streets. But we are not alone. Every day, the brave men and women of the OCP Police Force go out and how?
Że oczywiście wykorzystują oni też do tego m.in.
Because he is the perfect versatile with a wide variety of weapons, ready to defend us with OC bad guys.
swoje największe dzieło, jakim jest właśnie tytułowy RoboCop,
It seems there will be trouble.
czyli kultowy już sierżant Alex Murphy. W grze będziemy przemierzać ciemne alejki miasta, prowadząc różnego typu dochodzenia, śledztwa, mierząc się z przestępcami lub też rozdając mandaty za parkowanie.
You can also rely on your investigative skills and brilliant scanner to find damning evidence and solve police investigations to put the culprit behind bars. Serving the public trust isn't always easy.
Jednakże przy tych bardziej dynamicznych aktywnościach niż mandaty będziemy korzystać z naszego arsenału, jakim jest nadludzka siła cyborga, wytrzymały pancerz oraz ikoniczny już pistolet Auto 9.
And he's not alone. Okay, there, Murphy? The OCP police have shown us time and time again that we all can make a difference. Whoever is behind this rampage, wherever he may hide, Robo.
Co ciekawe, jak na typowego FPS-a, to w rozgrywce pojawią się również różne opcje dialogowe wraz z decyzjami do wyboru, które będą mieć bezpośredni wpływ na fabułę oraz jej zakończenie.
Serving the public trust isn't always easy, and yet it's up to you to decide the fate of the citizens during the mission through the many side quests Just remember that your choices will affect City will be released on PC, Xbox Series, and PS5 on November 2nd of this year.
No i fani tej franczyzy z pewnością docenią smaczek, że w rolę głównego bohatera wcielił się nie kto
So if you've got plans that day,
You are going to need new.
inny jak sam Peter Weller, czyli aktor wcielający się w filmowego Robocopa. I trzymam mocno kciuki za tego cyborga, ponieważ gra prezentuje się świetnie.
Dead or alive, you are coming with me.
2 listopada też wychodzi coś dla sympatyków wytężania swoich szarych komórek, czyli The Talos Principle 2. Jest to pierwszoosobowa gra logiczna osadzona w świecie science fiction, stworzona przez studio Croteam, znane chociażby z stworzenia serii o Seriousie Samie. Akcja gry, tak samo jak pierwsza część, rozgrywa się w odległej przyszłości, zamieszkaną przez zaawansowane roboty, które przejęły kulturę ludzi po ich całkowitym wymarciu, a my wcielamy się tutaj w jednego z tychże robotów i wyruszamy na wyprawę badawczą tajemniczej, tak zwanej megastruktury. Jako że jest to gra logiczna, to skupiamy się tutaj głównie na eksploracji, a przede wszystkim na rozwiązywaniu różnych trudnościowo łamigłówek, od takich, gdzie manipulujemy maszynami, po takie, gdzie wykorzystujemy różne moce, jak na przykład kontrola grawitacji, czy też przenoszenie świadomości do innych robotów. Podobnie jak w poprzedniej odsłonie, gra będzie poruszać poważne, filozoficzne tematy.
Jak to ujął jeden z twórców, będą to pytania o naturę kosmosu, wiarę kontra rozum oraz strach przed powtórzeniem błędów ludzkości.
Is that they can be solved.
Jeżeli zainteresowaliście się tą grą, to oznajmiam, że będzie ona dostępna od dnia premiery w ramach abonamentu Xbox Game Pass. A kupując wybrane produkty Lenovo, otrzymacie do niego dostęp na 3 miesiące za darmo. Myślę, że akurat przez ten czas zdążycie już mocno nadwyrężyć swoje zwoje mózgowe, więc będziecie mogli je z kolei rozluźnić, przebierając w mnóstwie innych świetnych gier znajdujących się w Game Passie. Pod 6 listopad z kolei powinien zadowolić wszystkich fanów piłki nożnej i zarządzania, ponieważ swoją premierę ma Football Manager 2024. Jest to kolejna część długiej serii gier menedżerskich, która rozpoczęła się w zamierzchłym już 2004 roku i tutaj nie inaczej wcielamy się ponownie w rolę menadżera drużyny piłkarskiej, gdzie musimy skupić się na przewielu aspektach związanych z zarządzaniem drużyną, jak chociażby śledzenie rynku transferowego piłkarzy, rekrutowanie zawodników i personelu szkoleniowego, ustalaniu taktyk, składów na kolejne mecze, a także musimy dbać o kondycję fizyczną i psychiczną piłkarzy poprzez zapewnienie im odpowiednich treningów i szkoleń. No i nie możemy też zapomnieć o skrupulatnym zarządzaniu finansami drużyny, jak i też utrzymywaniu pozytywnych relacji z prasą oraz fanami. Weteranów serii powinna z pewnością ucieszyć możliwość transferu zapisu stanu z poprzedniej odsłony i to, że całość rozgrywki opiera się tym razem na bazie danych, która jest regularnie aktualizowana na podstawie informacji z całego świata. Więc można tak naprawdę ten tytuł grać w nieskończoność. No, przynajmniej kiedy nie wyjdzie kolejna część. 8 listopada powitamy z szeroko otwartymi ramionami, no przynajmniej ja, Kazumę Kiryu
全部お前らの選んだ結果だ。
w Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name.
トラブル発生。車 はまだか。
Akcja tej gangsterskiej gry przygodowej ma miejsce po wydarzeniach z Yakuzy 6 i skupia się na losach wspomnianego przeze mnie Kazumy Kiryu, czyli głównego bohatera serii do czasu właśnie siódemki, w której to został zastąpiony przez całkowicie nową postać, więc z nieukrywaną ciekawością chciałabym dowiedzieć się, co działo się z Kazumą w tym czasie.
お 前らも今回り右 すりゃ無事に帰れる。さこ れから起き ることは全部お前らの選んだ。
Gra powraca do znanego nam dobrze dynamicznego systemu walki opartego na okładaniu wrogów pięściami i kopniakami, czasem też rowerami, który w siódemce został zastąpiony przez typowo turowy system walki, niczym w tradycyjnych JRPG-ach. Natomiast tutaj w miarę postępów w fabule odblokowujemy nowe style walki z coraz bardziej zaawansowanymi atakami i technikami. Poza potyczkami z przeciwnikami eksplorujemy Osakę oraz Yokohamę i podejmujemy się przeróżnych zadań czy minigierek, które, jak fani serii dobrze wiedzą, są niekiedy całkowicie dziwaczne i absurdalne.
Get that perfect outfit ready and go turn heads out on the town. On top of all that, you can sing the newest karaoke songs and keep the fun going with a variety of entertainment.
Jak chociażby flirtowanie z hostesami w restauracjach.
Enjoy the best of Japanese nightlife, the Cabaret Club,
Uwielbiam Yakuzę i serdecznie Wam polecam. Co więcej, wszystkie części znajdują się w Game Passie i ta również będzie w dniu premiery.
俺に名はない。
No i 10 listopada mamy największą premierę miesiąca, której absolutnie nikt się nie spodziewał, czyli Call of Duty Modern Warfare 3. Jest to kolejna część wydawanej w rok w rok popularnej serii strzelanek FPP, będąca zarówno bezpośrednią kontynuacją Modern Warfare 2, jak i rebootem wydanej wcześniej trójki z 2011 roku. I podobnie jak poprzednie odsłony, mamy tutaj wypełniony akcją krótki singlowy tryb fabularny, tak na rozgrzewkę. Przed głównym daniem, jaki jest tryb multiplayer, rozgrywający się tym razem na 16 mapach. Oprócz szerokiej gamy mapek, na której będą rozgrywać się potyczki, gra oferuje też nowy mod, taki jak tryb Cutthroat, w którym będą mierzyć się ze sobą trzy trzyosobowe drużyny. Powraca też tryb Zombies, w której to wspólnie stawiamy czoła hordom nieumarłych, a w tej odsłonie wprowadzono również nową historię, misję oraz liczne sekrety do odkrycia. Nowością, jeżeli chodzi o kampanię, są otwarte misje bojowe, które dają graczom większą swobodę wyboru strategii rozgrywania misji.
Open combat missions are part of the campaign. They're part of the story, but you play it stealthily.
Możliwe jest tutaj wykorzystanie różnorodnych taktyk, zarówno możemy przejść misję po cichu, czy też w bardziej bezpośredni i agresywny sposób.
Those who like to snipe, or if you like vehicles, or if you like to go guns a-blazing, all of those options are supported and afforded to you.
Tym dają nam przy tym do wyboru stosowne narzędzia, jak na przykład noktowizor, możliwość kustomizacji broni, nowe elementy personalizacji, takie jak na przykład wyposażenie wojskowe oraz możliwość tworzenia własnego ekwipunku.
This isn't just, we intentionally dispersed these throughout the campaign. From the weapons, tacticals, loot crates.
I Call of Duty jak zwykle zapowiada się świetnie, więc udanej zabawy.
Target secure.
Tego samego dnia co COD, czyli 10 listopada, zadebiutuje dosyć interesująca gra pod tytułem The Day Before. Jest to survivalowa gra MMO, której akcja rozgrywa się w postapokaliptycznym świecie opanowanym przez, nie zgadniecie, zombiaki.
Open world survival. And remember, danger in this world to the thrilling experience.
No i jak na survival przystało, musimy przetrwać w tym niemiłym dla nas świecie, stawiając czoła zarówno hordom nieumarłych, jak i też innym graczom.
It can be engaging at all times. With the community, constantly needing supplies, building materials, and various items.
Produkcja oferuje rozległe lokacje, w których to gracze wcielają się w nielicznych ocalałych, walczących o podstawowe zasoby, jak i eksplorujących przy tym świat w poszukiwaniu odpowiedzi na pytania dotyczące tajemniczej epidemii, któraż to tak zdziesiątkowała ludzkość.
Your main task is to bring as much valuable loot as possible. And in return, you'll be rewarded with the local currency known as Reverie Coins.
Who the hell needs your junk?
Rozgrywka odbywa się z perspektywy trzeciej osoby, a my będziemy mieli do dyspozycji przeogromne obszary obejmujące zarówno miasta, dzikie tereny czy też placówki wojskowe, a co ciekawe, będziemy mogli poruszać się po nich również za pomocą aut.
Check of your health, hunger, and thirst indicators. The open world of The Day Before is beautiful and richly detailed, set in the present on the U.S. East Coast, following a deadly
Jednakże będzie to raczej luksus, na który pozwolą sobie tylko lokalni szejkowie wyposażeni w zapasy deficytowego paliwa. Na pewno tytuł zwraca na siebie uwagę oprawą graficzną, która jest no świetna. I to nie tylko w porównaniu do innych gier MMO, ale ogólnie do gier singlowych AAA. No to życzę Wam udanej i miłej walki o przetrwanie z zombiakami i z ocalałymi. 17 listopada wychodzi coś dla fanów Persony, a dokładnie Persony 5, czyli Persona 5 Tactica, która jest spin-offem serii Persona opartym na piątej części cyklu, w której to grze Joker i reszta Phantom Thieves powracają w zupełnie nowej przygodzie o innej estetyce wizualnej. Fabuła gry jest niezależna od wydarzeń z piątki, w której to nasi fantomowi złodzieje zostają tym razem przeniesieni do tajemniczej, zniewolonej krainy, gdzie oczywiście muszą stawić czoła groźnym oponentom, tutaj tak zwanym legionistom. Pomimo że w tej odsłonie pojawiają się dobrze nam znani bohaterowie, to jednak rozgrywka znacząco różni się od głównej serii, ponieważ zamiast turowego JRPG mamy tym razem do czynienia z taktyczną strategią z elementami RPG w stylu właśnie takiego XCOMa, choć z pewnością na mniejszą skalę. W toczonych bitwach przemieszczamy drużynę trzech postaci po trójwymiarowych planszach i oprócz typowych mechanik, które możemy napotkać w tego typu produkcjach, to wracają znane z Persony 5 mechaniki takie jak One More, czyli możliwość wykonania dodatkowego ataku po odkryciu słabości wroga, czy też efektowne ataki zespołowe, które można wykonać ustawiając postaci w formacie trójkąta. Persona 5 zdecydowanie mój ulubiony JRPG, więc z nieukrywaną chęcią sprawdzę, jak prezentują się znane postacie w tej chibi strategicznej wersji. No i będzie też dostępna od dnia premiery w Game Passie, więc żal nie spróbować.
Let's show them what we got!
No i też było na tyle, jeżeli chodzi o najciekawsze, moim zdaniem, premiery gier na PC w listopadzie. Dajcie proszę znać, na co Wy czekacie i ja dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć. Pa.